Witajcie w piątkowe popołudnie. Dziś nasza ostatnia seria e, zapomnianych gier i zabaw podwórkowych. Niestety nie mogliśmy się spotkać na naszym przedszkolnym podwórku, ponieważ pogoda jest wietrzna i nie udałoby nam się gra- nagrać dla Was tego filmiku, dlatego wykorzystamy dzisiaj naszą salę gimnastyczną. W co się pobawimy? Pobawimy się w grę, która świet- którą świetnie pamiętają nasze babcie, nasze, ma- na, nasze mamusie, no i my sami. Zabawa znana na całym świecie jest to e, zabawa w klasy. Co musimy zrobić? Musimy narysować e, na podwórku, albo my tutaj wykorzystaliśmy salę gimnastyczną, taki diagram składający się z kilku elementów, dokładnie kafelek, oznaczonych cyframi od jeden do ośmiu. Oczywiście, oczywiście możliwości stworzenia takiego dia- diagramu jest mnóstwo, bo może to być od jeden do siedmiu, od jeden do dziesięciu. I co robimy? Uczymy dzieci znajomości cyfr, e, współzawodnictwa, no i radzenia sobie czasami też i z przegraną. Do naszej zabawy zaprosiłam dzieci z grupy Kubusie. Przedstawicie się?
Tak.
Proszę, jak masz na Marta?
Marta. Emil.
Marta i Emil. W naszym przedszkolu bardzo często gramy w klasy, dlatego e, dzieci już znają tą zabawę, ale jak już, to my sobie przypomnimy. Zapraszam Ciebie, Marta. Co musimy zrobić? Poproście dzieci, e, aby wzięły do ręki kamyczek, jeżeli jesteśmy na podwórku, u nas w domku czy w przedszkolu mamy takie woreczki. I tak, co musimy zrobić? Zaczynamy naszą zabawę od tego, że musimy wrzucić na pierwszą kafelkę nasz woreczek, czyli na jeden. Skakujemy, przeskakujemy ciąg naszego diagramu i wracamy z powrotem. Tak, Marta? Jesteś gotowa? Będziesz wiedziała, gdzie wrzucić? No pewnie. No to zaczynamy. Wrzuca Marta na jeden, skakuje, zabiera woreczek i skacze dalej. O, pięknie. I zawracamy. Po, po drodze, kiedy zabrała Marta woreczek i udało jej się nie dotknąć żadnej linii, ani, ani nie przerzuciła naszego woreczka, bądź też nie natrafiła na żadną linię, może zacząć grę drugi raz, bo polega to o to, żeby przejść do numer osiem i osoba, która pierwsza przejdzie do ósemki, wygrywa. Teraz, Marta, możesz spróbować rzucić na dwa i przejść dalej, tak? Czyli tak samo musisz zabrać woreczek z dwójki. Spróbuj. Pięknie. I zawracamy. Bardzo ładnie. Marcie udało się przejść. I teraz co nam zostało? Trzy. Brawo. Spróbujesz, Marta, dorzucić do trzy. Emil, daj radę koleżanka. No ale to spróbuj, Marta. Czy trafisz na kostkę numer trzy? No to wstań i spróbuj. No niestety, nic się nie stało. To zapraszamy teraz Emila. Emil, spróbujesz? Pamiętajcie, że nasza zabawa również też ćwiczy skoczność, poczucie równowagi, celność. Emil, zaczynasz od jedynki.
Brawo. Brawo. Możecie też dopingować swoje dzieci. Brawo. I z powrotem. I tak bawicie się ze swoimi pociechami, aż dojdą do numeru osiem. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.